Po wojnie Władysław Bartoszewski powrócił dosyć szybko do zrujnowanej Warszawy, chyba nawet już w lutym 1945 roku. Jak tylko zaczął działać Uniwersytet Warszawski, próbował podjąć studia przerwane Powstaniem Warszawskim, bo przypominam, że studiował na podziemnym Uniwersytecie Warszawskim, zresztą wielu fantastycznych ludzi tam poznał, Tadeusza Gajcego między innymi, ale różnych, różnych też znanych młodych poetów, którzy wojny nie przeżyli. Rozpoczął studia na Uniwersytecie Warszawskim, ale te studia bardzo szybko przerwało aresztowanie jesienią 1946 roku. Władysław Bartoszewski jako były żołnierz Armii Krajowej, ale nie tylko żołnierz, bo jako dość, no, bądź co bądź pełniący ważną funkcję pracownik Biura Informacji i Propagandy Komendy Głównej Armii Krajowej, więc nie byle kto, był takim łakomym kąskiem dla ówczesnej Służby Bezpieczeństwa. Został aresztowany jesienią 1946 roku i spędził półtora roku w celach więziennych Ministerstwa Spraw Bezpieczeństwa Publicznego przy ulicy Koszykowej. Te cele można od 2 czy 3 lat zwiedzać, można tam wejść, można zobaczyć, to jest zdjęcie zrobione w tych, między innymi właśnie w jednej z tych cel, można je obejrzeć. Nawiasem mówiąc, jednym z ostatnich listów Władysława Bartoszewskiego, jaki napisał w życiu, w dniu śmierci, to był list, w którym on zgadzał się na objęcie patronatu nad utworzeniem w tych dawnych celach bezpieki w muzeum, które jest częścią, jakby filią Muzeum Powstania Warszawskiego. Tutaj znajduje się trochę dokumentów właśnie z tych czasów więziennych Władysława Bartoszewskiego i jeszcze tylko dla uzupełnienia, on był aresztowany dwukrotnie, był po tym pierwszym aresztowaniu w 1946 roku przesiedział, jak już powiedziałem, półtora roku na Koszykowej, później go wypuszczono w 1948 roku wiosną, ale już jesienią 1948 roku został ponownie aresztowany, już tym razem dosyć skutecznie, bo w różnych więzieniach na Koszykowej, na Rakowieckiej, tam też powstaje teraz muzeum, potem w Rawiczu, Raciborzu, siedział aż do lata 54 roku, kiedy został zwolniony, a krótko później sąd wojskowy uznał go za niesłusznie skazanego, nawet jakieś odszkodowanie za te lata spędzone w więzieniu dostał. I ta część wystawy dokumentuje też okres krótko po zwolnieniu z więzień. Władysław Bartoszewski, no, połowa lat 50., 30-latek bez wykształcenia, bez zawodu, właściwie ze zrujnowanym życiem, wychodzi na wolność, nie wie za bardzo, co ze sobą zrobić. Znalazł, że tak powiem, zaczepienie, opiekę w Związku Bibliotekarzy Polskich, a później w redakcjach Stolicy, później w redakcjach Tygodnika Powszechnego. O jednej rzeczy zapomniałem. Tuż po wojnie, o tym nie opowiedziałem w porządku chronologicznym, tuż po wojnie, początek 1946 roku, koniec 1945 roku, właściwie lato 1945 roku, Władysław Bartoszewski podjął współpracę jako dziennikarz właściwie z jedynym wtedy opozycyjnym wobec umacniającej się władzy komunistycznej organie prasowym Polskiego Stronnictwa Ludowego, ówczesnego Polskiego Stronnictwa Ludowego wokół Stanisława Mikołajczyka, tak zwanej Gazecie Ludowej. To jest zdjęcie jego legitymacji z czerwca 1945 roku. On jako redaktor Gazety Ludowej pisał m.in. sprawozdania z ekshumacji, m.in. z ekshumacji w Palmirach, ale też z procesów politycznych. I to też przysporzyło mu sporo kłopotów w kontaktach ze Służbą Bezpieczeństwa.
Właściwie tutaj chyba nie mam nic do dodania, poza tym, że tak, rzeczywiście był to taki krótki okres w życiu Władysława Bartoszewskiego, kiedy on był członkiem jakiejkolwiek partii politycznej, ponieważ mimo że był w opozycji i w końcu doczekał tego, że powstała niepodległa Polska, to w działalność żadnej partii politycznej formalnie się nie zaangażował, aczkolwiek oczywiście najbliższa mu była Unia Demokratyczna, Unia Wolności, prawda, ale to z przyczyn najróżniejszych, ale nie zdecydował się nigdy wstąpić do żadnej partii politycznej.
A tu jest jeszcze jeden dosyć ważny dokument, to jest przepustka do Prezydium Rady Ministrów, która była związana z działalnością Władysława Bartoszewskiego już w 1945 roku, bo ona wtedy została wystawiona, w tak zwanej Głównej Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich. To jest początek tej jego pracy dokumentalisty. Mówiliśmy już z Piotrem wcześniej, że Władysław Bartoszewski po zwolnieniu z Auschwitz pisał jeden z pierwszych konspiracyjnych raportów. Natomiast po wojnie już jako redaktor Gazety Ludowej, jako pisarz, jako dziennikarz zaczął dokumentować zbrodnie i zaczął dokumentować też także losy sprawców, zbrodniarzy niemieckich, których nie wszystkich wtedy udało się postawić przed sądem. Później w kolejnych latach, po zwolnieniu z więzienia, koniec lat 60., lata 70., wydane zostaną bardzo ważne, historyczne, dokumentalne książki Władysława Bartoszewskiego, ale o tym już opowiada dalsza część naszej wystawy. To jest ta część wystawy opowiada też o okresie krótko po zwolnieniu Władysława Bartoszewskiego. Wspomnieliśmy już Państwu, że nawiązał współpracę z tygodnikiem Stolica, a później z Tygodnikiem Powszechnym w Krakowie. I w tym okresie, początek lat 60., zaczynają się kontakty Władysława Bartoszewskiego najpierw z państwem Izrael. Przychodzi rok 63 i przychodzi pierwsza w ogóle w wieku lat 41 zagraniczna podróż Władysława Bartoszewskiego. Wtedy po raz pierwszy dostał paszport, wyjechał do Izraela, a wyjechał tam na zaproszenie Miejsca Pamięci Instytutu Yad Vashem, aby zasadzić symboliczne drzewko w Alei Sprawiedliwych, drzewko upamiętniające wspomnianą już wielokrotnie Radę Pomocy Żydom.
To jest zdjęcie wykonane właśnie w październiku bodajże 1963 roku. Tutaj stoją współpracownicy Yad Vashem, między innymi dyrektor archiwów Yad Vashem Józef Kermisz. Tutaj stoi też jedna z współpracownic Władysława Bartoszewskiego w Żegocie, Maria Kahn, znana po wojnie pisarka, autorka powieści dla młodzieży. Niedawno, kilka miesięcy temu miałem niezwykłą historię. Znalazłem w jednym z antykwariatów warszawskich książkę Władysława Bartoszewskiego o Radzie Pomocy Żydom w tłumaczeniu francuskim. Bardzo się ucieszyłem, kupiłem tę książkę, wiedziałem, że ta książka jest opatrzona dedykacją autora. No i myślałem, że komuś Władysław Bartoszewski ją podpisał, tak jak to robił w wielu okazjach. Natomiast już w domu zorientowałem się, że to jest książka, którą Władysław Bartoszewski zadedykował Marii Kahn. On używa tam jej konspiracyjnego pseudonimu Murka. To jest książka zadedykowana Murce i jest napisane, która na stronach tych i tych odnajdzie ślady swojej działalności. I rzeczywiście tam na tych stronach jest opisana praca Marii Kahn. Niesamowity przypadek i właściwie dla wszystkich zainteresowanych biografią, dokumentami po Władysławie Bartoszewskim. Bardzo cenne, przypadkowe zupełnie znalezisko i cieszę się, że będzie można je wykorzystać choćby na przykład na spotkaniach tutaj w szkole. Maria Kahn, nawiasem mówiąc, podobnie jak rodzice Władysława Bartoszewskiego, pochowana jest w Warszawie na cmentarzu Wawrzyszewskim. Można ten jej grób odwiedzić. Ta część wystawy to też osobiste odznaczenie Medalem Sprawiedliwego wśród Narodów Świata dla Władysława Bartoszewskiego, które otrzymał 2 lata po swojej wizycie w Izraelu. To było jego osobiste odznaczenie, bo wtedy odebrał Medal Sprawiedliwego przyznawany Żegocie, a w 1965 roku już w Warszawie w ambasadzie Izraela otrzymał swój osobisty medal. Ten medal w oryginale można zobaczyć dzisiaj w Muzeum Historii Żydów Polskich Polin w Warszawie, podarowany przez Władysława Bartoszewskiego. Natomiast dyplom Sprawiedliwego dla odmiany znajduje się w Zakładzie Narodowym imienia Ossolińskich we Wrocławiu. Tu jest też kilka dokumentów związanych z działalnością dziennikarską, wydanie Stolicy z 1957 roku. Trafiłem na nie zupełnie przypadkiem na Bazarze Staroci na Wolumenie. Redagowane przez Władysława Bartoszewskiego, miał spore kłopoty z cenzurą wtedy. Jak to opowiadał, cenzor mu tutaj nawystawiał tyle różnych notatek, że Władysław Bartoszewski powiedział, że dobrze on to uwzględni, ale prosi, żeby cenzor został podany z imienia i nazwiska jako współautor. I rozpętała się straszna burza, która doprowadziła w końcu do tego, że został z redakcji Stolicy zwolniony. Może nie tylko za to, ale też za inne tego rodzaju przypadki.
Tylko anegdotycznie tak zupełnie. Mianowicie rzeczywiście Władysław Bartoszewski nie dedykował książek Po prostu tak nie pisał dla pana czy coś tam, nie wymieniając imienia i nazwiska. Wszystkie, nawet jak podpisywał kilkadziesiąt książek na promocję jakiejś książki, to zawsze prosił o podanie imienia i nazwiska i to imię i nazwisko było tam zapisane. Także no, to oczywiście podnosiło zdecydowanie wartość takiej dedykacji, to łatwo sobie wyobrazić. Rzeczywiście Władysław Bartoszewski jest chyba jednym z niewielu Polaków, którzy mieli zaszczyt posadzenia dwóch drzewek w Instytucie Yad Vashem. A chyba posadził i trzecie, dlatego że również taki medal otrzymała moja ciotka, czyli jego szwagierka, która do Izraela z przyczyn natury osobistej pojechać nie mogła i on chyba to za nią zrobił. Takie mam wrażenie. Mówię o Wandzie Makuch-Korulskiej. Tak.
W tej dalszym przebiegu wystawy chyba nawet dojdziemy do zdjęcia Władysława i Zofii Bartoszewskich przed tabliczką upamiętniającą panią Wandę Makuch-Korulską.